Planujemy nabór wniosków na dotację 8 marca od godziny 8 i nabór będzie w trybie ciągłym. Zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa wysokość dotacji nie może przekraczać sześciokrotności przeciętnego wynagrodzenia. Maksymalna kwota to jest na dzień dzisiejszy około te 43 tysiące. Dotacja, która jest udzielana przez Powiatowy Urząd Pracy, jest dotacją bezzwrotną pod warunkiem, że przedsiębiorca utrzyma tą działalność przez 12 miesięcy od dnia podpisania umowy. Zainteresowanie jest naprawdę duże. Teraz jest to około 2-3 osoby dziennie. Są to osoby, które wstępnie już mają wypisany ten wniosek, chcą się jeszcze dowiedzieć jakichś szczegółów. Natomiast podejrzewamy, że im bliżej tego 8 marca, tym takich osób będzie więcej. Natomiast jesteśmy na to przygotowane i w momencie, gdy tych osób będzie bardzo dużo, to oczywiście będzie więcej pracowników zaangażowanych w obsługę tego.
Problemy są różne w zależności od tego, jaką mają historię bezrobotni swoją zawodową. Natomiast pytają o szczegóły, o wpisanie konkretnych rzeczy w określone pozycje. Natomiast taki najczęstszy problem to wynika często z braku kwalifikacji do zaplanowanej działalności, bądź też pojawiają się problemy, jeśli chodzi o zabezpieczenie takiej dotacji, bo jest to wymagane. Zabezpieczenie jest wymagane ze względu na warunki umowy. Umowa zakłada, znaczy narzuca prowadzenie działalności gospodarczej przez 12 miesięcy. Gdyby ktoś nie wywiązał się z tego warunku, dotację należy zwrócić. W związku z tym wymagane jest zabezpieczenie, gdyby się wydarzyło właśnie taka sytuacja. Najwyżej punktowanym zabezpieczeniem w naszym urzędzie to jest poręczenie bądź też blokada środków na rachunku bankowym. Najczęstsze takie rodzaje działalności są to zwykle usługi związane często z branżą kosmetyczną, ale również z fotograficzną czy też z branżą reklamową.
Ostatnimi czasy dochodziły do nas sygnały od przyszłych wnioskodawców, którzy chcą złożyć wnioski, że są problemy takie techniczne z wypełnieniem tych wniosków. On jest dość taki obszerny i trudny i wiemy, zdajemy sobie sprawę z tego, że niektórzy mogą po prostu mieć problem z ich wypełnieniem. Dlatego jakby wychodząc naprzeciw oczekiwaniom osób bezrobotnych, postanowiliśmy stworzyć takie konsultacje, które odbywają się od poniedziałku do czwartku w godzinach od 11 do 13. I każdy, kto jest zainteresowany składaniem wniosku o przyznanie takiej dotacji, może się do nas zgłosić wstępnie wypełnionym wnioskiem i pracownicy w czasie takiej konsultacji ten wniosek już tak wstępnie pod względem formalnym sprawdzą i wskażą, gdzie należy jeszcze popracować nad tym wnioskiem i jakie załączniki należy dołączyć.